Yeah, chyba jest już live. Widzi pani? Czy jest? Zaczyna się kręcić. O, już teraz powinno być. Proszę sprawdzić, czy to działa wszystko. Zobaczymy. Jeszcze ja też odświeżę. U mnie jeszcze nie ma, ale coś się tu pokazuje mi. A, to nie, komentarz. <laughs> Ale powinno już być, bo jest excellent connected.
O, no już widzę.
O, Ben widzi. Jest! Działa! Dobrze. No to wreszcie nam się udało.
Hey everyone.
To mój mąż kochany, który tutaj bardzo technicznie pomógł.
Dobrze.
<laughs>
Powodzenia.
Czy może pani tak, to teraz ja mam teraz napisane, że jest na żywo.
Dziękuję, kochanie. Jesteśmy na żywo.
Tak, teraz
Wreszcie. Wreszcie się udało. Mam nadzieję, że ktoś zaraz dołączy, <laughs> że ktoś był cierpliwy i dołączy. Ale dobrze, no to w takim razie nagrywamy, jak nawet yy, nie...
no, tylko było sporo osób przedtem, ale w tej chwili no, zrezygnowali.
Spokojnie, wrócą, a jak nie, to wysłuchają później. Spokojnie. Tak czy inaczej robimy swoje. <laughs> Ja zaraz po, jeszcze jak będzie Pani wypowiadać się, to w tym momencie postaram się udostępnić jeszcze z, e, osobom, które miały, wiedziałam, że na pewno czekają na to, e, to w tym czasie może wykorzystam ten czas. Dobrze? Będę słuchać i robić.
Pani Marto, ja przede wszystkim są serduszka jakieś, więc widzę, że coś tam się dzieje.
O, no to jak są serduszka, to, to wspaniale. To znaczy, że ktoś jest. E, nie widzę teraz ile osób,
Pani Marta, ja przede wszystkim ja chciałam tutaj pani serdecznie pogratulować postawy, pani postawy, pani, tak, pani, pani cierpliwości i takiego, takiego właśnie bardzo ciepłego, pozytywnego nastawienia. To się bardzo rzadko zdarza.
ale zaraz się wzruszę.
Czy pani tak zawsze ma? Jest, jest pani taka spokojna?
<laughs> Chyba tak.
Zawsze?
No, raczej nie pamiętam takich sytuacji, kiedy się denerwuję.
To bardzo. Ja też, ja też się nie denerwuję, ale to nie jest popularne. <laughs> Popularne.
Dziękuję. <laughs> Okej.
Zazwyczaj to jest tak, że się, że się denerwuje. Mhm.
Hmm. Dziękuję bardzo. To bardzo miłe. To, to...
No nie wiem, czy, czy my tutaj będzie, bo Ja obserwuję tutaj na, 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 pani na kanale i to jakoś tak dziwnie się to wszystko rusza, ale mam nadzieję, że to będzie, będzie dobrze.
Mhm. Mój mąż napisał, że jest straszne echo u pani Iwony. Tak napisał komentarz. Że jest echo, że jest echo u pani Iwony.
Proszę? Że jest echo. A ja pani to, ale ja pani to mówię cały czas. To nie jest u mnie echo, tylko mój głos słychać tam u pani.
Okej, a wyciszony ma pani telefon?
Wiesz o co chodzi, ja cały czas to mówię, tak?
Pani Iwonko, a ma pani wyciszone to, co jest...
A czy... Proszę?
Pani wyciszone ma ten filmik, który pani obserwuje? Bo może ten filmik gdzieś tam echo daje.
Nie, tam jest, tam nie ma głosu. Tam jest, tam jest wyłączone.
Okej, ja tylko się upewniam.
Jest wyłączone. Ja mam, ja, ja wiem, ja wiem, ale jest wyłączone wszystko i ja naprawdę, ja to, właśnie ja to mówiłam przez cały czas, że, że ja słyszę.
Mm.
Że ja to słyszę właśnie.
A może te słuchawki spróbuje pani?
A teraz?
Bo słuchawki często załatwiają.
No i przez słuchawki też tak było. I też, też przez słuchawki z kolei panią słabo słyszałam, więc ja nie, nie bardzo wiem, dlaczego jest ten, ten, ten pogłos taki.
Okej.
Naprawdę nie mam, nie mam pojęcia, czy, czy to jest...
A da pani radę?
Dwa razy słychać.
Da pani radę w razie czego?
Przez dwa, dwa.
Czy, czy nie?
Ja dam radę, tylko rzecz jest w tym, że to jest niekomfortowe dla słuchaczy.
Mm. No dobrze.
To jest opóźnienie, ja mówię i potem jest to opóźnienie.
Mm.
To i oni to, i oni, oni to bardzo słabo słyszą.
Ben mówi, że nie jest źle.
Ja się naprawdę zastanawiam, co ja mogę z tym zrobić.
Mm. Ben pisał, że nie jest źle.
Bo to jest tak jakby, jakby u pani to było z dwóch. A co pani ma włączone? Jakie ma pani włączone?
Ja mam tylko laptop włączony.
Ja już nie mam nic włączonego.
Okej. A
Ale, ale chodzi mi o programy, bo ja mam wszystko pozamykane.
y, mam tylko y, Zoom i, i live.
Wszystko. Nawet zamknęłam, nawet YouTube zamknęłam, że już nie mam tego podglądu, nie widzę.
Okej. Pani Iwonko, a może, może taki mam pomysł?
Wszystko jest zamknięte.
Może mam taki pomysł, że wymutuję się u pani na Zoomie, bo może to jest problem? Tak sobie pomyślałam, że może się wymutuję na pani Zoomie.
Że co?
Tylko nie wiem czy... Ale no to wtedy będzie mnie pani nie słyszała chyba. No nie, no to tak nie można zrobić, nie.
Bar, bar, albo ja może, a może ja,
Ale ja wtedy pani nie będę słyszała.
Czy panią mam wymontować, czy pani...
Nie. Musi, musimy zrobić jednak tak, jak jest chyba, bo, yy, bo jak ja wym, jak wymutujemy, to jednak to będzie, nie będziemy słyszeć, bo to przez YouTube co prawda słyszą inni, ale...
Ale jak, jak pani się odłączy, to ja nie będę pani słyszała wtedy.
No właśnie. <laughs> Dobrze, to zróbmy może po prostu wywiad tak, jak jest teraz.
No to jest, to jest właśnie taka ciekawostka. Nie mam pojęcia, co mogę z tym zrobić. Patrzę tutaj u siebie na... Wszystko jest to samo. Mam, mam jeden, dwa. Mam...
Mam filmik podobny i już go sobie dam pani, żeby, żeby było, ale już zróbmy, bo na to czekał. Teraz nie słyszę. Okej. <laughs> Ciekawe. Co internet jest cały. No, to internetu sprawa. A proszę coś powiedzieć teraz, czy ja słyszę? Kręci, widzę. No. No jest na żywo. Jesteśmy na żywo.
Próbowałam coś zrobić, żeby zlikwidować,
O, teraz słychać, tak. Teraz słychać. Przed chwileczką nie było słychać.
ale dalej jestem, dalej jestem pogłos. Nic, nic tu, tu z mojej strony nic nie mogę zrobić, bo ja to słyszę z powrotem.
Okej. Nic nie możemy zrobić, to musimy przejść do rzeczy.
Proszę?
Jeżeli nic nie możemy więcej zrobić, to po prostu przejdźmy do wywiadu i zobaczymy, co wyjdzie. Drugi filmik i dołożymy.
Możemy. Pani Marto, ja mam inną propozycję. Jest osób i to samo ja mówię do tych osób, które ewentualnie. Ja za chwilę zaproszę Panią na swój swój program, albo nagram, albo to puścimy. To nie mogę tego puścić u Pani, mogę to puścić na swoim.
Okej.
Mogę dać film nagrany i Pani sobie...
No dobrze. Nie ma sprawy. Możemy tak zrobić.
Taka jest możliwość. Możemy rozmawiać w ten sposób, że tylko że no nie będzie, nie będzie tych ludzi. No.
Będą. Ja ich proszę. Oni to pooglądają.
Zaprosi Pani na mój kanał?
Jasne, że tak.
No to więc możemy spróbować zrobić.
Oni czy, czy kiedy?
U mnie to jest proste, ja Pani po prostu wysyłam link, Pani w to wchodzi i już.
Dobrze.
Myślę, że to dobry pomysł. Ja po prostu umieszczę pod, który teraz jest na żywo, link.
Bo, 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 bo nie przeszkadza. Sprawa jest ten pogłos tutaj.
Mhm.
W momencie, kiedy ja będę mówiła dużo, to i mówi ten drugi głos również.
Dobrze. To pani mówi. Ja otwieram Facebook w takim razie. Zrobię ten.
To, to ja,
Ja to jeszcze zaraz powiem i trzeba włączyć. No to po prostu. A czy te które były, tak? Usunąć według pani?
no chyba tak.
Bo jeden bym mogła zostawić któryś.
Chyba to, to niech pani na,
Jedn, jeden bym mogła...
na wiadomość niech pani da.
Z... Pani Iwonko, yy, jakiś krótki. Yy, gdyby robimy, może to jedenaście minut właśnie, że mieliśmy takie problemy techniczne na pani Zoom i dlatego yy, wtedy można po prostu napisać ludziom yy, od razu link do tego. Wysłać. Pod, na, pod tym filmikiem wysłać link od razu, żebyśmy bezpośrednio z mojego kanału.
No.
Okej. Czyli teraz zakończyć y, ogólnie ten Zoom, y, bo na razie jeszcze mamy... <laughs>
No ja myślę, że chyba, chyba, chyba tak. <laughs> Przepraszamy bardzo, ale tutaj można
Dobrze. To przepraszamy i zaraz wyjdziemy, żeby, żeby dołączyć się do pani Iwonki. <laughs> Ale pani Iwonka widocznie ma to lepiej, tak będzie bardziej praktycznie.
po prostu nie mamy tutaj. A, muszę tutaj zmienić po prostu.
Dobrze, ja kończę, kończę, przepraszam, tego live'a i do zobaczenia za chwilę.
Um,
Dobrze. Było osiem osób na live.
no, wcześniej było wcześniej, bo widziałam jedenaście wcześniej.
No, ale w ogóle to wiem, że dużo osób przyjść. No, co zrobić? Życie. Na coś mamy wpływu, to się tym nie przejmujemy, bo po co? <laughs> No przynajmniej ja tak mam. Jak, jak...
Dobrze, to ja pani prześlę. Ja już pani to przesyłam, zaraz włączę.
Dobrze, ja włączam sobie właśnie na tablet, na laptopie.
Link.
Co się porobiło? Ja całkowicie tak, żeby nie zabierał energii, że tak powiem.
Pani podpis. Przesyłam pani, włożyłam pani ten link.
No właśnie, przychodzi tak.
Link.
Okej.
Hmm.
Okay. Mhm. Już wchodzę już, moment.
Musi mi się otworzyć. W ogóle, no bo Zoom, Zoom też jest włączony, ja mam stary, stary komputer. Chyba że wejdę na tablet. Ale to by...
A co się stało?
Nie, po prostu jest e, starszy komputer i on troszkę.